Ciężko, ciężko będzie zakwalifikować się Rosjaninowi, a tymczasem Maciej Kot wczoraj 164,5 metra w bardzo trudnych warunkach, puszczony reprezentant Polski 158 metrów w kwalifikacjach, w czwartek 22 miejsce, wczoraj był 34, kiedy odwoływano. Jest szansa na to, by się poprawić. Maciej Kot w powietrzu wysoko przeleciał nad bulą, no ale tak jak wysoko przeleciał nad bulą, tak szybko za nią spadł reprezentant Polski. A również teoretycznie w korzystnych warunkach szybował Maciek Kot, odległość 159,5 metra, a więc bliżej niż wczoraj. Też spora ta strata punktowa będzie, bowiem minus 27 za wydłużony rozbieg, minus 15,6 za warunki, a więc ponad minus 36,3 punktu. Widzą Państwo, i dopiero na ósmym miejscu.